Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tym pierwszym odcinku z moim głosem na tym kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać grę, a właściwie zacząć serię z gry Margonem Duel. Także dzisiaj będę Wam pokazywał, o co chodzi w tej grze i jak w nią grać. Także zaczynamy. Zaczynamy od poziomu pierwszego, jak w każdej chyba grze. To różni się bardzo dużo od zwykłego Margonem. Także tutaj mamy trzy miejsca na dane rzeczy. Tu będzie miecz, tu zbroję, a tu naszyjnik. Przedmioty są tak samo legendarne, unikalne, heroiczne, zwykłe i tak dalej, jak na zwykłym Margo. Tylko tutaj są punkty akcji. Jeden punkt akcji ładuje się jedną minutę. O co w tym chodzi? Czyli, że jak idziemy walczyć, to zżera nam jeden punkt akcji. Ale to już za chwilę wam wszystko lepiej objaśnię. No, czyli możemy zaczynać tą serię. Wchodzimy do jaskini łowców na pierwszy level, bo nie mamy EQ. Widzicie, loto nam broń. One nie mają poszczególnej nazwy, po prostu mają wartość i moc przedmiotu i tak dalej. I wszystkie bony. No, założę sobie ją, coś tam zawsze doda. Zbrojka zwykła, czyli pancerz, doda coś zawsze. Znowu ten mieczyk, naszyjnik jakiś. O, i widzicie? Zawalczyłem 4 razy i już mam 6 punktów akcji. O, unikalny, widzicie? Unikalna broń. Od razu ją zakładamy. Co jeden level ładuje nam 10 punktów akcji. Ładujemy w siłę. O, widzicie? Tak ładuje się między innymi te punkty akcji, lotając, zdobywając takie miksturki unikalne, zwykłe, heroiczne i legendarne. One poszczególnie dodają ileś tam punktów akcji. Także od razu je łykamy, nie ma sensu je sprzedawać. Okej, okej, okej. O, widzicie, wyprawa zakończona. Nie tutaj. Tutaj mamy sklep, tutaj sprzedajemy wszystkie śmieci. I mamy 7 złota, także nie jest źle.
O, jak widzieliście tutaj za 40 zł możemy kupić 10 punktów akcji. Ale im mamy większy level, tym więcej to kosztuje. Tak. Tam mamy arenę, to zaraz też pokażę. What? Jakieś dziecko się wydarło, bo mam okno otworzone. Zaraz pójdę je zamknąć. Dobra, możemy iść na etap drugi. O, hero od razu widzicie? Pancerz heroiczny. On już ma trzy moce. Nie? Czyli widzieliście? Zwykły pancerz ma tylko jedną moc, a heroiczny już ma trzy. Teraz ładujemy sobie tu. Trach. O, potka. Znowu unikat. Także tutaj bardzo łatwo lotnąć unikaty Hera i Legi. No Legi może nie aż tak łatwo. Teraz walnimy witalność. No ogarnij dziecko. O, widzicie? Już na czwartym levelu kosztuje 80 punktów akcji. Taki ten. 10 punktów. No, pokręciłem się. Etap czwarty. No. Myślę, że dzisiejszy part to będzie taki też krótki, bo dzisiaj pokażę wam tylko o co w tej grze chodzi, a później już dopiero zacznie się jakiś miks. O, unikalny talizman, on ma już dwa bony. Potka lotła, nawet nie widziałem. Tą grę też jest trudno ogarnąć, bo często, często można przegrać. To nie jest tak też, że na stówę, że jak lotnie nam unikatowy mieczyk, lotnie nam legendarny, to że legendarny jest od razu lepszy, nie? Bo musimy to dokładnie sprawdzić, bo często tak jest. Ja ostatnio na swojej głównej postaci, o level up, piąty, na swojej głównej postaci wbiłem 33 i właśnie już na goblinach jestem tam i właśnie lotłem legę, nie talizman, tylko zbrojkę i właśnie dubga piesga w słoiku z barówką i dupa i sprzedałem niechcący, bo dwa razy kliknąłem. Zapomniałem, że to nie jest Margo. No i punkty akcji nam się skończyły, to ja może zrobię krótkie cięcie i wbijemy szybko na moją główną postać. Wracam do Was po krótkiej przerwie, już jesteśmy na moim 3-3.
Na moim 3-3, na 3-3 levelu. Jak widzicie, tutaj już jestem w Werbin. Tutaj mam jedną legę i dwa hera. Właśnie miałem zbrojkę taką legę, właśnie identyczną z wyglądu, ale no kurde, sprzedałem. Ja pierdo. J pierdo. Dobra, mamy... Możemy iść już na góry z Drębowę. Ja tutaj czasem padam, bo wiecie, tutaj nie ma co iść na większe level, musicie iść, mieć... O. O. No, przykro mi, ale właśnie dropnąłem Herokuszę, którą założyłem. Oh yeah. No, teraz z nią kokszę. Teraz już mam damage'a całkiem nieźle dużo. Ale to sobie na chwilę zostawię. O, widzicie? Mam 753 golda, czyli kupuję 10 punktów akcji. I mam XD GG. I możemy iść dalej. A co na 3-4? No, tutaj już też daję radę. Tak. Daję radę? Pewnie. No, czasem zdarza mi się padnąć. O, dwie miksturki pod rząd, nie jest źle. Wyprawa zakończona. Widzicie, średnia to jest dwa unikaty na jedną wyprawę. Taka średnia, myślę. What? Już myślałem, że sprzedałem. Nevermind. No, zaraz zakończymy tego parta, jak akurat się skończą. Skończy nam się punkty akcji, skończą. No właśnie się skończyły. Także to by było na tyle w tym pierwszym... Ach, zapomniałem o najważniejszym, prawie najważniejszym. Tutaj są też elity, jak i inne expy. Tutaj mam jeden punkt akcji, to mogę wam pokazać jedną z elit. No tutaj właściwie nie. Tu jest Atalka, więc no ja na niej na razie mogę jej tylko wylizać obcasy, nie? Dlatego tutaj pójdziemy sobie do Tornek. Tam mamy Astratusa i z nim spokojnie damy radę. O właśnie. Walka? Hero mieczyk, no ale do dupy mi taki mieczyk, ja chcę legę.
Widzicie, widzieliście przynajmniej. Na dwa hity wziąłem taką elitkę, czyli już mniej więcej ogarniam to Margo Duel. Myślę, że wy też. Tutaj jest też arena. Tutaj mamy poziom walki i walczymy z różnymi graczami. Okej, także ja bym się już z wami żegnał. Dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Ale jeszcze jedno. Pamiętajcie o tym, żeby skomentować ten film. Musicie skomentować film. Zmuszam was do tego, każę wam, bo jak nie, to będą dedy na redzie w wszystkich światach Margo, nawet na Hermesie, na którym nie mam postaci, nie będę mieć, ale musicie skomentować ten filmik, jeżeli go oglądacie. Walnę sobie trudną walkę i wygrałem 26 z 3-6 levelem, wygrałem na 3-3. To jest zwykły jakiś typek. Dobra, także ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.